No witam. Dawno nie było w ogóle żadnego kontentu na kanale, a więc można byłoby coś nagrać. Niestety inny format niż zawsze, bo które nie wiedzą, ekipie się trochę nie chce, więc uznałem jako osoba prywatna, że nagramy coś. Może jakieś, może nawet fajnie sobie zmontuję w bliższym czasie. Jak nie, to wyjebane, nie będzie filmu. Jak widać, Subnautica Below Zero. D L C w sumie do Subnautiki pierwszej. Jako iż za niedługo, a dokładnie za rok wam wychodzi Subnautica dwa, uznałem, że warto obczaić tą część, zanim wyjdzie tam, tam ta kolejna. A też jest tania jak barszcz, znaczy była, bo na Steama, uznałem, że warto kupić. Dobra. Mi się wydaje, jestem pełen energii. Mini katarek jest, roboty nie ma, godzina trzynasta. Łyk napoju. No. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. Kompletnie. Yy, więc tak trochę gram al dente. Nie wiem kompletnie, nie grałem w to jeszcze. Włączyłem sobie to na, nie wiem, godzinkę, dwie. I obczaiłem tylko, że są kompletnie inne struktury niż w pierwszej części. Jeżeli ktoś będzie chciał jedynkę, też mogę nagrać. Spoko. Content gamingowy może być zawsze. Naciśnij dowolny przycisk, aby kontynuować.
This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research isn't everything.
It is to me. And Sam. I need to know what happened.
The meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
<sighs> Gonna miss you, Robin.
I'll find my way back.
Approaching forty-five forty-six speed. Surface temperature is drop pod deployed.
No to się rozjebaliśmy. W sumie jak w pierwszej części.
Nie wiem dlaczego każda Subnautica zaczyna się od rozjebania czegoś. Tak jakoś to dziwne.
Welcome to forty-five forty-six B.
No, witamy na cztery pięć cztery sześć B.
Enjoy your stay.
Jego pobyt. Tu. No, rozjebało trochę kapsułę. Tam ląduje coś. Chyba ta kapsuła, co była na początku, bo tam takie coś widziałem. Nie wiem dlaczego mam tutorial, jak go włączałem. No dobra. Ja bym zaczął rozgrywkę i nie pierdoliłbym się w tańcu.
New blueprint synthesized.
Jakieś wody, coś ten. Czym wy jesteście flary? No jedną mogę wziąłem, bo później będą mi zaśmiecać ekwipunek. Jak w pierwszej części, jak ja znajdowałem, kurwa, znaczy znajdowałem. Miałem dwie flary na start, trochę ich nie wykorzystałem do końca fabuły. Ale żeby nie było, jak mówię, jedyne co wiem, to jest kontynuacja tej gry. Jesteśmy na tym cztery pięć cztery sześć B. Nie wiem, czy jest ten, ta choroba, co była w pierwszej części, ten karar.
Holy smokes! That did not go as planned. I should find a way into the water and get to the drop pod.
Dobra, skąd by się powiedzieć? Też chciałem powiedzieć, że nie będę pierdolił w trakcie grania tej gry, ponieważ gra jest z tego co widziałem też full spolszczona. Z tego co czytałem. Może jakieś błędy będą, możliwe, że będę czytał, starał się tłumaczyć. Nie jestem dobry w to, ale postaram się. No to co? To plum do wody. A i też do tutaj się pytać, yy, osiągnięcia Steama mi się zbugowały. I mi się nie potwierdzają czasami. Na przykład, no teraz dostałem informację, czy dostałem informację, widzę na Steamie, że dostałem osiągnięcie za wpłynięcie do wody, ale nie widać tego na grze. Starałem się to wyłączyć, żeby tego nie, nie wkurwiało to oko, ani ucho, ale możliwe, że będą się wyświetlać. Jak tak to naprawię to, bo no rozjebało mi to się, no. Nie chciałem. Niechcący to zrobione jest. Kurwa, ten tlen zajebany. Zapomniałem, jak to coś na początku jest. No zjebane. Kurwa, pingwiny. Dobra. Mamy kolejną grudkę. Ale kurwa, warkocz my mamy. Jo pierdolę, jaki to długi ten warkocz. Do samej dupy. Kurwa ma. Słyszę, że jakieś kreatury. Z tego co wiem. Typowy...
Found the drop pod.
A. No bo na Steamie widzę, że coś mi się pobrało, ale to nie było osiągnięcia. Ugh. Pusty schowek.
Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower's as easy to spot as Lil said.
Lil Uzi Vert, kurwa. Dobra. Yy...
E, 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 e. Warto by zacząć od klasyczku. Co potrzebne baterie? Bo nie wiem. Czym jest kurwa wiciniec? Co kurwa? E, o! Takie zielonego... Zielone gówno to jest wiciniec? Wycin... Mm.
Ribbon plants contain electrolytic materials that can be used in energy storage.
Dobra, no to się w pierwszej nie zmieniło. O kurwa, nie mogę podnosić. O. Czyli to się z pierwszej Subnautiki nie zmieniło, że jest w kurwę tych... Tych, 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 tych... Yy, do energii. Chociaż kurwa normalnie to były te grzybki, ale tych grzybków tak trochę tu mniej ich widzę i nawet praktycznie w ogóle. Dobra, no to zbudujmy pierwszą bateryjkę, no. Zawsze, zawsze są początki najcięższe, co nie? Widzę, że chyba schematy się nie pozmieniały. No, na skaner. Krystalizowana siarka już? O kurwa, to trochę szybko. Na krystalizowaną siarkę. Dla mnie to dziwne, ale chuj.
All right, I have a scanner.
Okej, okay, mam skaner. Dobra. Yy, dobra, to są te płetwy. Płetwy może nawet od razu zrobię. Chociaż kurwa potrzebuję noża, żeby zrobić tą siatkę. Dobrze mówię? Czy to też schematy się pozmieniały? Nie, dobra, to takie. Takie same, ale nie znam tej roślinki. Hmm. Dobra, no to ja bym sobie wyszedł z tego. Poszukiwał trochę. Mamy skaner. Sobie nawet poskanował roślinną faunę. Badania. To pula różowa. Mandra... Mandragora różowa. Nie. Mandragora, no mandragora nie zresztą to co to było. To się wziąłem sobie. Most.
Alterra supply cache nearby.
Punkt zaopatrzenia. No to może się zaraz wybierzemy. Chociaż bym się tam wybrał od razu, ale
Should be able to use this.
nie mamy powietrza. Nie mamy butli lepszych, to jest problem. I właśnie te czterdzieści pięć sekund pod wodą nie bawi mnie najbardziej. My te. A, dobra, czyli te, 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 te nowe gówna to są takie same jak to kiedyś było. Od tych wodorostów. O kurwa.
New blueprint synthesized.
Dobra, mamy to. Też według mnie, tak sobie słuchałem chwilę w lobby tego soundtracku tej gry, to szczerze mówiąc, ta gra podobno nie jest tak dobra jak jedynka, ale słuchając sobie, tak wsłuchiwając się w tą grę, tak skupiając się, ma dokurwisty soundtrack.
Oxygen.
No pierdolony ten soundtrack jest, podoba mi się.
Kra lodowa. Hup. Hup. Paweł Jumper, skurwysyny. No i chuj. No bo to ja bym powoli już chyba robił nożyk. Nożyk, a potem lepsza butla.
New creature discovered.
Bumerang. O! O, nie muszę skanować go, żeby mieć P D A, tylko wystarczy zebrać. Czy mi się to, to jest to, co mi się wydaje? Tak, to jest to, o co mi się wydaje. Seaglide! Czy jednak w tej grze też jest? Dobra, to, dobra, dobra, czyli wiadomo, wiadomo wszystko już, dobra, dobra. Tlenu coraz mniej, zajebiście.
Oxygen.
Weźmy sobie tu. Dragora bulwiasta to się jednak nazywa, on to kurwa ja się pomyliłem. Ja tak, bulwiasta. Pan Bulwa pierdolony. Bułki koralowe i tam są te... Te pulse różowe. Dobrze mówię? To pulka, nie to pulce. No dobra. Dobra, później sobie może to kiedyś pokażę. Ja jednak nie podpierdoliło mnie, żeby kurwa content z gry pokazywać, znaczy kurwa content z gry, tyle kurwa informacji naraz. Też podkreślmy, że człowiek ma bardzo krótki czas mm, zaciekawienia, to jest około osiem minut. Yy, kurwa, ten pierwszy to jest około trzech sekund. Kur! Taka rada dla ludzi, którzy grają w gry typu Subnautica, typu Minecraft, The Forest, Sons of the Forest. Kurwa, zastanówcie się dzieciacy, albo róbcie dziesięć razy wolniej wszystko. Zanim coś pomyślcie, kurwa, zanim coś klikniecie. Też nie mogę się przyzwyczaić do tego, że w Subnautice klikając ten guzik nie mogę wyłączyć P D A pod Escape'em, tylko muszę pod tabem ją wyłączać. Nowe animacje. Delikatnie zbugowane, ale animacje. Mamy płetwy, mamy to. I latary nie będziemy chwilowo robić, bo latara nam się nie opyla chwilowo. Ale przyda nam się trochę wody. I nowe rybki.
New creature discovered.
No ile potrzeba na siatkę włóknistą? Dwóch. Czyli to normalne jak w pierwszej Subnautice.
New creature discovered.
Spoko. Jakieś surowce, coś ten. Mamy coraz mniej tlenu.
Oxygen.
dziewięć sekund. Ech, nie lubię. No mało tlenu. Taki trochę też jest zagubiony w tej grze. Na początku pierwszej Subnautic ja w pięć minut potrafiłem mieć w chuj itemów. W sensie już nóż, już kurwa wszystko poskanowane, wszystko ten. W, kurwa siedemnaście w dziesięć minut. Mamy siedemnastą minutę, nawet nie mam nowej butli. Mam ledwo kurwa nóż i skaner. To jest pięć minut w pierwszej Subnautice. Dosłownie. Na co kurwa wydaję moje pieniądze?
No ale chuj. Wolność domku w swoim domku. Dajmy tą baterię. Bo co mi jeszcze potrzeba na tą lepszą butlę? A, już ją mogę robić. Dawaj! Lepsza butla, chętnie przyjmę.
Adding additional blueprints to your databank.
Pompa powietrza.
The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and V I P breathing.
A. Jo, mamy to. Mamy zajebistą rzecz. Przyrząd wynurzający. Wynurzający, wynurzeniowy.
If you are tired of hearing the word oxygen, the air bladder provides a significant upward thrust to help you get to air faster.
To było w pierwszej? Nie wiem, tego nie pamiętam z pierwszej Subnautiki. Może było, po prostu ja jestem debilem i ja o tym zapomniałem. Suszono ryby. Nie mamy dostępu do soli, więc nie będziemy ich suszyć. Są te pompy i te rury, co były w pierwszej części, ale... Szczerze mówiąc, z Azji chyba nigdy w pierwszej części nie wykorzystałem. Takie trochę useless były. Pijemy, najemy się, żeby później nie narzekać. Tą flarę odłożymy. Mamy trzy itemki w sobie. No dobra. I ile sekund z tlenu? Bo to temperatura jest zjebana. siedemdziesiąt. Spoko. A mi się podoba, mam więcej tlenu. No to co, wydamy pierwszą część, ja bym poszukał do końca teraz Seaglite'a do dzisiaj. Tak, żeby już kurwa mieć początek, jakiś taki podłoże kurwa gry. Przydatne. Pomysłowe. No po prostu dokurwiste. Neonówka. Tak, dobrze mówię? No neonówka.
New creature discovered.
A, a to jakaś nowa ruda, to jakaś kurwa nowa ta jest. Grudka była? Myślę, że to lid był. A ty czym jesteś?
thirty seconds of oxygen remaining.
Roślina tlen. Uzupełnij tlen. Roślina tlenowa. O! A ty dojebana jesteś! Ty ile tlenu mi to dało? Jo! Jak ty się nazywasz? Wychodnie gleby. Nie.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Galeny, tam gleby. O, aha, czy to są te... To jest ta grudka, która była w pierwszej Subnautyce, ale nie mnie jest. Bo ja... Tam jest znowu ta, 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 ja bym sobie zupełnie tlen.
Oxygen.
Dobra, zamknij pizdę, lasko. O, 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 chyba to jest to, co mi się wydaje jeszcze. Albo i nie.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Teraz jesteś konsoli pojazdu, czyli to jest to, co mi się wydawało. Tak. Dobra, ja mam mało tlenu, jestem ciekaw, jak to działa. Wynurz się.
Oxygen.
Okej, bro. Okej. No, wracaj tu, rybo. No, mamy rybę. S G. Zawilec jas... iskrowaty. Przepraszam za moje czytanie, ja po prostu chujowy w czytaniu, kurwa, na głos. Sobie to w głowie przeczytam w trzy sekundy, ale mój język, kurwa, nie potrafi skleić zdania z tym wyrazem. W ogóle odpaliłem tą grę i straciłem się mikrofon mi się nagrywa, ale z tego co widzę chyba tak.
Oxygen.
Jestem mądry, kurwa, człowiekiem. No kurwa, gdzie jest ten Seaglide pierdolony? Ja sobie mogę tak się wynurzyć. O!
That sounds like a distress call.
Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately two hundred meters.
Okej, chciałem coś powiedzieć, tak szukam długo tych części. Seatruck? Czym ty kurwa jesteś? To jest kurwa z tego skanuję.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
Ha. Dzięki. Rekin. Spoko. Ja chciałem powiedzieć, sobie szukam tych części do... Części sobie z Seaglightów. Znalazłem nową część, czyli do Seatrucka.
Oxygen.
Szukam, kurwa, już powiedziałem. Szukam tych Seaglidów.
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
I znalazłem część do zwanego Seatrucka. I nie wiem, czym jest Seatruck. Więc może zobaczę szybko. W tym. Urw.
Oxygen.
Pierdolony. Dobra. Wynurzymy się. Eee, no dobra. Już. Dobra, mam nadzieję, że tu mi kurwa dacie spokój, śmiecie. Seatruck. A, czyli Seatruck to będzie... Czyli Seatruck to jest taki kurwa Seamoth. Dlaczego nie ma Seamotha? Dziwne. Mamy część do Seaglidea. Seaglidea. Czyli możemy już powiedzieć zacząć Seaglidea, ale uznaję, że
Dangerous weather approaching.
Seek shelter.
Aha, dobra. Gdzie gad? No to przy takiej chujowej pogodzie ja wyłączę aktualnie nagrywanie, kończę ten odcinek pierdolony. Ja sobie zanurzę się, bo zaraz kurwa hipotermia mnie zapie. Tym widokiem zakończę ten odcinek. W najbliższym czasie pojawi się drugi. Możliwe za tydzień. Zobaczymy, jak będzie mi się chciało to montować, zobaczymy, jak będzie bardzo mi się chciało to nagrywać, zobaczymy, jak bardzo będzie mi się to chciało wrzucać. Yy, jakby ktoś chciał wiedzieć więcej informacji, może kiedyś udzielę. I jakby ktoś zobaczył y, filmiki z ekipą, to napiszcie kurwa w komentarzach, może ekipa wróci. Przekonajcie ich. Proszę. Tęsknię za ekipą.